Wierszykowo i bajkowo to barwna, zabawna kraina. Tu wszystko się wierszem kończy i wierszem zaczyna. Wierszykowo i bajkowo zaprasza Was mile. Na pewno zapamiętacie wszystkie spędzone tu chwile. Elżbieta Zarzecka. Sikorki. Smutna sikorka siedzi na drzewie, żałośnie lamentuje. Dziś jeszcze nic nie jadłam. Oj, bardzo słabo się czuję. Zima wokoło, gałęzie puste, owadów, gąsienic nie ma. Sikorki, wróble i inne ptaki nie mają nic do jedzenia. Czy nas, małych, skrzydlatych braci, ziarnami ktoś poczęstuje? I w nieprzyjaznym zimowym czasie przed głodem uratuje? Po chwili dwie inne koleżanki na gałązeczkach też siadły i bardzo głodne, zziębnięte dodały. Chętnie coś byśmy zjadły. Nagle spojrzały obok. O, dzieci z saneczek coś zdejmują. Wieszają kule z ziarnami, karmniki, to one nas uratują. Wszystkie sikorki uszczęśliwione ziarenka dziobią radośnie. Wróble i dzwońce też dołączyły i wszystkie marzą o wiośnie. Zapraszam do subskrypcji kanału Wierszykowo i bajkowo, a jeśli Ci się podobało, kliknij łapkę w górę.